No siemaneczko. Wiele z Was pyta, kiedy chować figi, które rosną właśnie w donicach na zimę. Tak, wiadomo, że figi, większość przynajmniej gatunków jest mrozoodporne, e, ale jak tutaj w tej doniczce będzie woda, czyli to jest normalne zimą, i przyjdzie mróz, to tam napsoci i to srogo, bo porozwala nam korzenie i zniszczy roślinę. Dlatego słuchajcie, dzisiaj dwudziestego drugiego października ja już chowam swoje figi do szklarni, żeby przez te dziesięć piętnaście dni, kiedy przyjdą przymrozki, bo już w listopadzie przyjdą przymrozki takie po minus cztery, minus pięć, żeby ta ziemia sobie tutaj przeschła i wtedy zimno im nie straszne. I zobaczcie, tutaj mamy pierwszą figę Brown Turkey. Ten napis już jest tak słabo widoczny, ale owoców ma naprawdę dużo. Kilkanaście już zostało zjedzonych, jeszcze kilka tutaj jest do zjedzenia. Także tak wygląda Brown Turkey. Kolejna figa, która została schowana dzisiaj, to jest Panache. Panache to jest figa, która ma owoce w kolorze biało-zielonym, czyli takie wariegaty. Tak to wygląda. Kolejna figa, którą dzisiaj schowałem, to jest Black Mission. Black Mission, zobaczcie, już jakieś owocki zawiązało. Ładnie zielona jest. Powiem wam, że nie przymroziło jej czubków, ale niektóre figi straciły czubki, bo u mnie temperatury w zeszłym tygodniu przez cały tydzień spadały do około tam minus dwa, minus trzy nad ranem. I oczywiście figi stały sobie w ogródku. Tutaj mamy kolejną figę mm, Cerretto. Widzicie, jak wygląda, też jest całkiem nieźle zielona. Ale na przykład już kolejna figa, która się nazywa, zaraz wam powiem. Kurczę, niewyraźnie napisałem. Zaraz przeczytamy. O kurde. Celetta. Kurczę, będę musiał sięgnąć do jakiegoś wcześniejszego filmu, bo już jest na tyle nieczytelne, że nie przeczytam. Ale spokojnie, to najwyżej w opisie wam zamieszczę. Kolejna figa, którą przyniosłem dzisiaj, to jest figa, którą kolega Darek z kanału Palma mi odbiła, przywiózł skądś. Jest oczywiście owocująca, jak widzicie, owocki tutaj ma. Także tak się trzyma. Kolejna, kolejna figa to jest figa Bridgiotto, Bridgiotto, Bridgiotto ma takie ładne liściorki. I zobaczcie, na przykład w, tym, w tej Bridgiotto e, mróz popsuł tutaj szczyty i je przymroził i one odpadły, ale reszta liści trzyma się i to całkiem nieźle. Kolejna figa jest to Ice Crystal. Ice Crystal, która w tym sezonie zaskoczyła mnie, ponieważ zaowocowała. No ale zobaczcie, wszystkie owoce opadły, został jeden. Jestem ciekaw, czy, czy dojrzeje. Ciekawa sprawa. Więc dbam o nią, to znaczy tak dbam, wiecie, tak się staram, żeby go nie strącić, tego owoca. Kolejna figa, która przyszła, to jest Brown Turkey. To jest Brown Turkey, która, e, którą kupiłem na grupie. Miała być, e, miała być figą Rondo de Bordeaux, a okazała się <laughs> figą Brown Turkey. No niestety, słuchajcie, no czasami tak bywa. Nie reklamowałem, trochę żałuję, ale no cóż, przynajmniej mam ładną, dużą Rondo de Bordeaux. Kolejna figa to jest figa e, Dottato. Dottato to jest figa, która ma żółte owoce, takie dosyć duże. W tym roku miała jakieś e, zawiązane, ale powiem wam, że żadnego nie zjadłem, bo opadły. Także nic niestety z tym nie zrobię. Może w przyszłym roku się uda. Kolejna figa. Kolejna figa to jest figa, już tutaj mamy opis, zaraz zobaczymy. Jest to Peretta. Peretta, jak widzicie, pełno fig nazawiązywanych. Troszkę już zostało zjedzonych. Także Peretta co roku ma ładne owocki i e, ładnie owocuje, zarówno te zimowe, jak i letnie. O, tutaj mamy drugą Perettę, jak widzicie, też pełno tych owocków jest. Tutaj kolejna figa, która e, widzę, że bardziej boi się mrozu, bo zobaczcie, już praktycznie straciła wszystkie liście. To jest figa Francesco. Figa Francesca, która ma też mega fajne, słodkie owocki. E, warto ją mieć. Kolejna, której szczyt przymroziło, kolejny listek młody wychodzi, ale zobaczcie, też jest taki, taki brązowy, nie wiem, czy to będzie widać. Taki brązowy, ten też jest taki brązowy od, od mrozu. Ale całkiem nieźle się ma. Owoców ma masę, żaden jeszcze nie dojrzał. Jest to e, figa Katoda White. Tutaj mamy Napolitanę taką małą. No i tutaj mamy e, Rondo de Bordeaux. Jakby ktoś z Was się zastanawiał, po czym poznać, zobaczcie. Tylko Rondo de Bordeaux ma takie długie, wąskie liście. Ona jest bardzo, bardzo łatwo ją rozpoznać. No ja kupiłem tamtą, która miała być Rondo de Bordeaux, a okazała się Brown Turkey.
Z małymi, małą sadzonkę i myślałem, że po prostu ma młode liście, takie niewykształcone jeszcze. No ale okazało się inaczej. Kolejna, kolejna figa to figa Bornholm. Bornholm, zobaczcie, tutaj też mróz popsuł troszkę młode liście. Starsze są bardziej odporne, dały radę. I tutaj jest druga e, część. Tutaj jest już owocek taki, widzę, że kolory łapie. Może uda mu się dojrzeć, zobaczymy. Jak mu się uda dojrzeć, to spróbuję Bornholm. Tutaj mamy kolejną figę Ro- Royal White. Royal White. No ona taka duża jest. Owocków nie miała w tym roku, aczkolwiek widzę, że tu jakieś zawiązki e, się pokazują. Kolejna figusia. To Bornholm odstawimy, będzie lepiej widać. O, tak wygląda. Trochę ma liście podobne do Ice Crystal. Takie trochę poszarpane, ale zaokrąglone. Też bardzo ładna figa. To jest figa Settimo. Tak wygląda. Jakieś owocki tutaj są, widzę, zawiązane. Ale no nie udało im się dojrzeć. Zobaczymy, może akurat w szklarni dojdą i dojrzeją. Się okaże. No i tu mamy kolejną Rondo de Bordeaux, bo tak byłem, słuchajcie, zdesperowany i zdenerwowany, że tą, co kupiłem, się okazała inną, że kolejne dwie kupiłem z dwóch różnych źródeł. No i tu jeszcze przemycę pepinko. Zobaczcie, bo w tym roku o pepino nic nie nagrywałem. Owoców ma kilka kilo. Już ze dwa kilo <laughs> zebrałem, zjadłem. Całe jeszcze jest też przy, przyrąbane przez mróz. Schowane, ale, ale owoców pełno. No i zatoczyliśmy koło. Wróciliśmy do figi Brown Turkey. I tą piękną figusią zakończymy ten film. Trzymajcie się na razie. Cześć.